Montaż karnisza Ø19 z dwoma profilami. Montując karnisz, pamiętaj o dwóch ważnych wymiarach. Odległość pozioma wspornika od wnęki okiennej minimum 15 cm, odległość pionowa wspornika od wnęki okiennej minimum 10 cm. Poziomo, pionowo. Wymierzanie otworów pod wsporniki. Odmierz minimum 15 cm od wnęki oraz minimum 10 cm. Oś mocowania wspornika ustaw na zaznaczeniu i odrysuj otwory pod kołki mocujące. Operację powtórz po obu stronach wnęki. Wiercenie otworów montażowych. Nawierć otwory pod kołki wiertłem 6 mm. Uwaga! Upewnij się, że pod planowanymi otworami nie ma przewodów elektrycznych. Wykonaj 3 otwory pod mocowanie. Operację powtórz po obu stronach wnęki. Montaż podstawy wspornika. W przygotowane otwory włóż kołki z zestawu. Następnie przyłóż mocowanie wspornika i dokręć trzema wkrętami z zestawu. Teraz nałóż osłonę maskującą i nakręć trzpień wspornika do wyczuwalnego oporu. Montaż wspornika ściennego. Pamiętaj, wszystkie czynności wykonujemy po obydwu stronach wnęki analogicznie. Obróć wspornik gniazdami do dołu, następnie nasuń wspornik na trzpień. W tym wariancie zaślepki i elementy ustalające nie są używane. Dokręć śrubkę blokującą kluczem z zestawu. Obydwa wsporniki zamontowane. Montaż profili i zaślepek do wspornika. Profile montujemy od dołu wsporników. Wsuń kamień montażowy w górną szynę profila. Przesuń kamień tak, aby znalazł się pod gniazdem wspornika. Unieś profil tak, aby znalazł się w gnieździe wspornika. Dokręć od góry do kamienia śrubkę mocującą. Wsuń ślizgi w dolną prowadnicę profila i zamontuj zaślepkę. Obróć ją o około 30 stopni i dokręć śrubkę blokującą. Czynności te wykonaj na obydwu wspornikach. Montaż drugiego profila przebiega tak samo. Pamiętaj, śrubki mocujące profil muszą trafić w kamienie montażowe.
Obrócenie zaślepki pozwala dokręcić śrubkę do profila. Gotowe. Karnisz jest zamontowany. Przed powieszeniem firan i zasłon upewnij się, że karnisz jest dobrze zamocowany.